Okej, witajcie, ja jestem Zirael. No i to jest kolejny odcinek z L.A. Noire. No, cóż mogę więcej powiedzieć? Wracamy do ostatniej misji, czyli The Fallen Idol, Other Idol, nie wiem. Other. Or, nie Other, Or. To za dużo niemieckiego. No. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że mi klatki spadają ostatnio coś dziwnie. Coś mi się dzieje z kompem i prawdopodobnie albo będę defragmentował, albo od razu go sformatuję, bo widzicie, że
So what's the story? I'm guessing she didn't stop for light refreshments.
She made a call. Sounds like Mark Bishop has a heap of trouble headed his way. I've got an address. Wilson's Hotel, apartment 803.
Oh, shit.
No i dobra.
You better step on it.
If he's got any sense, he'll be as far away from home as possible.
If he had any sense, he wouldn't have tried bumping off Guy McAfee's wife in the first place. Careful!
Oj tam, oj tam. Jedziemy do tego Marka Bishopa.
If he had any sense, he wouldn't have tried bumping off Guy McAfee's wife in the first place. Or he'd have done the job properly. McAfee will break a fella's legs just for looking at his broad the wrong way.
What did you make of the kid? You believe her story?
God damn maniac!
Woohoo! To było piękne. Auto dalej by pojechało. Problem jest w tym, że się zablokowało. Ciekawe, czy mogę sobie jakieś takie pierwsze lepsze wziąć.
Isn't he the cop that won a medal for solving all those cases?
I think he's a bit of a gangster, but he treats
Nie mogę, kurde.
Is America gonna understand it's
Mapa. Jak daleko mamy... Kawałek. Ale moment, moment, bo tu jest gdzieś w pobliżu auto. Aha, cofnąłem. Dobra, to lecimy po to auto. A przy okazji weźmiemy to następne i dopiero pojedziemy do misji.
All giving, not getting.
No, to będziemy sobie teraz biegać sprintem po mapie.
Isn't that the cop who caught the guy who was pretending to be dead?
Czy ta flaga się rusza? Rusza się.
Czy najchętniej był któryś z auto zarekwirował,
Has that just been paid look about him?
ale widać się nie da. I tak, co mogę powiedzieć? Mam do was pytanie, co byście powiedzieli na serię single player z GTA 4?
Say, could I borrow some of that mascara? So, you gonna see your married man again?
Bo jakoś tak, znaczy mam małą, małą różnorodność
What the hell?
gier, mi się wydaje, na kanale i pojawiają się one stosunkowo rzadko, bo to jest poniedziałek i piątek.
That place is outrageous.
Gdybym miał jakieś GTA jeszcze, to mógłbym je wrzucać wtorek, czwartek i wtedy cały tydzień praktycznie byłby zajęty.
Don't need this?
Więc dajcie mi znać, co o tym sądzicie i ja prawdopodobnie nagram pierwszy odcinek już jutro.
Goddamn Harry thinks he could get fresh whenever he pleases.
Aczkolwiek pewny nie jestem. Czy jutro, w sensie dla was to będzie dzisiaj,
Someone ought to take him home. He's loaded.
bo... No bo tak, bo to jest odcinek poniedziałkowy, dla mnie dzisiaj jest niedziela.
His mother would be proud of him, catching all those criminals.
Jestem świeżo po śpiewaniu pod katedrą z okazji Święta Niepodległości, 11 listopada, no i tak trochę.
Are you drunk, mister, or you just cracked?
Goddamn Bruins are having a season from hell.
Ciekawy jestem, czy biegając tak coś po...
Five-star goddamn wedding.
Tak, znaczy biegając tak po ulicy można coś odblokować, nie wiem, jakieś... z kimś pogadać. A nie wiem, podbiegnijmy do tego pana.
Did you read about the woman who stabbed her husband and then pushed him in front of the car?
Albo nie z tą panią.
That's the cop who caught her.
Nie można, możemy tylko odepchnąć tak dosyć. Yeah, kwiatki. Ja się zastanawiam, gdzie jest Bekowski.
The heck?
Oh, sister, I was so tight I couldn't walk.
A, biegnie.
I survived the war for this?
Takim truchtem, ale zobaczymy, czy da się tu coś kupić.
Okay, he's had enough.
To było dobre. Nie chciałem go wcale popchnąć, ale tak wyszło.
Grab on with everything?
No nic, oj. Strasznie się będzie dłużył ten odcinek.
Whoa! Easy!
Ale warto było dla tego skoku. Wow. A, to jest tu. Dobra.
Are you drunk, mister, or you just cracked?
O. Już myślałem, że go nie ma.
Gdzie ty jesteś, Bekowski? O, idzie. Dobra, ja sobie ustawię Destination. Tak, ustawię sobie Destination, ale już przyzwyczaiłem się do GTA, że tam się prawym przyciskiem myszy to robi. Poczekam, aż ten Bekowski wejdzie. Pewnie jakbym pojechał bez niego, to by się nagle zmaterializował tam. Siadaj. No. Tak ciężko ci było. Ale... Ja za tym autem to będzie frajda. Naprawdę. Już to widzę.
Try making it to the next intersection without killing anybody.
Okej.
You do that for me?
Zastanowię się. Ale nikogo nie zabiłem jeszcze. Stoi nie potrafią jeździć.
Are you blind?
Nie. Chciałem, żeby te koszty napraw po misji były jak najmniejsze, ale widać. W moim przypadku jest to niewykonalne. Dobra, nieważne. Nie jeżdżę już tak. Aj, prawie się wyrobiłem. Za duży łuk. O, tu jest to auto, tak? Czy mam wrażenie, że ono jest tutaj? <laughs> Dobra.
Stop! Turn back the other way.
Wychodzimy. I co to jest za auto? O, ładne. Co cóż. Taka limuzyna to trochę. Tak. The Lage T8 120. Też się nim całkiem przyjemnie jeździ. Jak skręcam, tak dziwnie trzeszczy. Ale to chyba w każdym aucie. Ciekaw jestem, czy to będziecie słyszeć na nagraniu.
No, dojechałem. W końcu. Po 10 minutach prawie. O. Sprintem.
I'm Detective Phelps. We received a call about a domestic disturbance in apartment 803.
Oh, the detectives. Listen, Mrs. Bishop's pretty upset. Take the elevator and then left down the corridor. It's the last door on the right.
Elevator mamy wziąć, tak? Ciekaw jestem, jak będzie wyglądała jazda windą.
Sounds like we're about to make it a hat trick of hysterical female witnesses.
A, po prostu. Nie można kamerą obracać, nie można nic robić. Po prostu się stoi. Myślałem, że to będzie jakiś ekran ładowania, ale jednak nie. Apartamenty 803 tutaj. O!
LAPD, ma'am. Are you in danger?
I'm all right now. You just missed them. Horrible, awful men.
Are you injured, Mrs.?
Mrs. Bishop. Gloria Bishop. Please, come in, officers.
Ja coś czuję.
I'll just need to sit down for a moment. Forgive me.
That's perfectly normal, ma'am.
Just look at this mess!
We'll take a quick search of the premises, ma'am. You take a moment to gather your thoughts.
I will. Thank you, officer.
Gloria Bishop. Tu coś jest, bo mi gra muzyczka. O, właśnie.
It would take a smarter man than me to connect that.
Chyba jednak nie to. O. Jakaś waza.
Doesn't look like anything.
Po prostu tam, gdzie mi gra muzyczka. Oj, i to klikam. Słyszę, że ta kartka ma jakiś związek.
Seems irrelevant.
Nowy Testament. Też nie wiem. A chodziło mi raczej o tą kartkę. Dobra, whatever. Idziemy. Tu. O właśnie.
What do you have to do to earn $20,000?
No. Tu coś się trafiło. Pójdźmy jeszcze tutaj do tej toaletki. I znowu nie trafiłem. O! Co to jest?
Junk.
Szminka po prostu. Pierścionek.
Optimistic, Cole.
I szczotka.
Circumstantial.
Znaczy też tu nic nie ma. Okej, to idziemy dalej. Dużo tych pomieszczeń do przeszukania jest. Znowu mi myszka uciekła. Grey Cowboys to Mark Bishop.
Presented to Mark.
Dobra, to idziemy teraz tu. Zdjęcie.
Looks like the old movie set downtown.
Dużo tego tutaj jest.
Great Wall of Babylon. A replica of a replica.
No i znowu myszka mi ciągle ucieka. O. Aha. Tylko Los Diablos.
Don't think this is any use to us.
A co to są zapałki, nie?
Not sure this means much.
Dobra. O, tu też coś jest.
Doesn't tell me anything.
Im więcej tych zbierzemy, tym więcej doświadczenia jest potem. Plus do tego chyba mamy więcej pytań, możliwość zadania większej ilości pytań. O! Guy McAfee.
Looks like a mermaid in the background. Silver screen.
Who are these men in the picture?
Okej.
My husband, Mark, and Marlon Hopgood. They work together on occasion. That's Hopgood's shop.
Okej. Coś na balkonie? Nie. Mogę już gadać, ale... Tu jest jakieś szkło potrzaskane. A, z tej. Dobra. To idziemy pogadać z panią Bishop.
Those men, I think they work for Guy McAfee. Do you know the name?
No. Why should I?
June Ballard is married to Guy McAfee. Have you heard of her?
That slut. She's been badgering my husband for days.
Mrs. McAfee alleges that your husband tried to kill her and her friend last night. I think you should tell us what you know.
My husband's a movie producer. This has something to do with his new picture. He doesn't include me in his business.
No jak się patrzy. O, mam tylko jeden punkt intuicji.
June Ballard said she had a deal to be in his new picture.
Mark repeatedly told her no. He had Joan Leslie lined up for the role. That's how he got the finance. June made all kinds of threats. She was very rude to me.
You know June Ballard?
We were both on the same picture a few years back. That's how I met my husband.
O!
Where can we find your husband, ma'am?
He told me he would be on set. That's all I know.
Either we find him or McAfee's people do, Mrs. Bishop. If you care for him, you should make sure that we find him first.
I do care for him, but I don't really know where he'd go if he were in trouble. Hopgood might know.
Okej. Teraz trafiłem.
Why is your husband paying Lorna Hopgood $20,000?
Lorna? Marlon's ex-wife? Are you sure?
Your husband looks like he's being blackmailed. They obviously have something on him if he's prepared to kill to cover it up.
O.
Why is the payment going to Hopgood and not McAfee?
Lorna works at a check cashing place in Hollywood. You need to ask Hopgood why he needs that much money in cash.
O.
Your husband is in trouble.
3 na 3.
It could go easier for him if you were more helpful, Mrs. Bishop.
He's a big boy, Detective, and so are you. This is Hollywood. There's always a deal to be done.
Okej. Mam wrażenie... O!
Operator, message for KGPL.
Putting you through now.
Phelps, 1247.
How could I help, Detective?
I need a location on a silver screen prop store.
Just a moment. Silver Screen Props, corner 3rd and Figueroa.
Thanks, ma'am.
Okej.
Czyli możemy wyjść, a że jakoś tak magicznym trafem zrobiło nam się 17 minut, to sądzę, że nie będziemy ciągnąć tego śledztwa na razie.
An aging movie star, a wannabe starlet, and a movie producer's wife. We're finally rubbing shoulders with the almost rich and famous.
And from the stories they've given us, clearly none of them can act.
Że nie będziemy teraz ciągnąć tego śledztwa, tylko sobie pojedziemy po prostu po samochody. Aczkolwiek zobaczę, jak to tam stoi wszystko. O, jest save point.
Mrs. Bishop knows more than she's letting on.
She doesn't seem to realize how much trouble her husband is in. The LAPD are the least of their worries right now.
Eh, you'd think she'd have gotten the hint after those hatchet men redecorated her apartment.
Maybe she's just loyal.
Or she's in on it. She didn't seem like your average giddy broad with nothing between the ears.
Or she might just be trying to buy enough time for Bishop to put a couple of oceans between him and McAfee.
Dobra. Skończyli gadać, więc sprawdźmy mapę. Mamy dojechać tutaj, tak? A auta są tu. Nie, dobra, nie ma co. Ciągniemy misję. No jak ty stoisz, człowieku?
Open your eyes!
No, nie potrafię nawet stać na tych światłach. No co to ma być? Żenujący poziom. Po prostu. Nie wiem, kto takim ludziom prawo jazdy daje.
Every man for himself.
Tu? Nie tu. O, ale...
Oh, I knew I should have driven.
Tu mogę... A mogę tak wyjechać? Czy nie wyjadę? To już myślę. Wersję tu. O, wyjadę. Dobre mapy są dobre. Mapy Google polecam. Pozdrawiam, Piotr Fronczewski. Nie, ale to było takie suche, ale bez tej mapy bym jeździł jakoś tak naokoło i coś w tym guście. A tak to proszę, jechałem sobie jakimś skrótem tajemnym. O, tak, tajemny skrót. Ej, to jest... Czy... Dobra, nieważne. To ma sens w sumie. No i ta klimatyczna muzyka w tle. Niestety auto skutecznie ją zagłusza, ale coś tam jednak słychać. No, uciekaj, chłopczyku.
Mam nadzieję, że u was nie będzie tak klatkować dziwnie. Ale naprawdę potrzebuję tej defragmentacji, bo to, co się dzieje, to jest masakra. Dobra, jesteśmy już blisko. Właściwie to jesteśmy już na miejscu. O. Proszę, jak ładnie. O, jest save point. Dobra, mamy 20 minut nagrania. 21, prawie 22 minuty. Więc w tym momencie Stefan Bykowski, Cole Phelps i w sumie ja też żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Cześć!